Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, zapraszam was do wspólnej gry w Plants vs Zombie Garden Warfare. Dzisiaj zagramy, zobaczymy czym w sumie, czy to będzie roślinka, czy nie. Zobaczę, jak tutaj jest z głośnością tej gry. Uuu, będzie za głośno. Przejdziemy sobie tak, tu jakaś reklama. Ładuje nam się Sharkbite Shores, moi drodzy, to jest ta mapa. Ładuje nam się gierka i zaraz zaczniemy. Zobaczymy, jak tutaj będziemy się spisywać, jak będziemy walczyć. The best chomper is a sneaky chomper, czyli najlepszym chomperem jest taki sneaky, taki, który się skrada, taki złodziejaszek. Dobra, moi drodzy, mamy Sunflower. Oj, widzę, że chyba się skończyła gierka, więc tak niefartownie nam trafiliśmy. I jeszcze przegraliśmy, no ale za to dostaliśmy coinsy za darmo. Cieszę się niezmiernie, dziękuję bardzo. Bardzo serdecznie. Opuszczę tą grę tak dla odmiany i poszukamy jeszcze raz. Może uda nam się znaleźć jakąś gierkę, tak żebyśmy mogli pograć normalnie. Oj, coś mi się długo ładuje te Plants vs Zombie. Halo. Boże, ale się to ładuje długo. Dobra, Team Vanisquish, Vanishquish, Vashquish. Już mamy 9000 coinów na zbieranych, więc za niedługo, no może za jakiś czas sobie będziemy robili kolejny opening. Niestety, o, znaleźliśmy jakiś serwer, więc mam nadzieję, że tym razem to jest Crash Curse, ok. Patrzcie, jaki chomik z dynamitem, ciekawe. Pete's Shack, Pete Shack się nazywa. Ciekaw jestem, jak nam to pójdzie. Deploy your zombie stick cloud at the garden gardens to make it harder for you. No dobrze, moi drodzy, może dzisiaj dla odmiany zagramy z Scientistem. Tutaj mamy te skipy. Dobra, ma czwarty poziom nasz Scientist. Mamy astronautę, więc zagrajmy sobie astronautą. Zobaczymy, jak to pójdzie. Okej, mało nas tutaj jest. Ale to są takie bombki, on tutaj. Widzicie, rank 28, dostaliśmy nową paczkę. Zobaczmy, to jest, co to jest? A, teleport, no dobra. My wiedzieli. Okej. Ciekaw jestem, no dobra, nas jest troszkę tu mało. Zanim się znajdziemy, to trochę minie. Dobra, ale dostał headshota. Widzę tutaj jeden z roślinek dostał. Więc jest okej.
Ups. No zakleił. Okej, ale się udało jakoś tutaj przeżyć. Dobra, pomagam mu. Jest, udało się. Subcio. Tutaj pokazuje nam jakiś healing. Tyle dobrze. Mam nadzieję, że mi się butla zaraz załaduje, moi drodzy, bo chciałbym się uleczyć. Bo tutaj już przegraliśmy. Widzę. Ja się oddalę w sumie, żeby tą butlę tutaj zachować sobie. Niech nas leczy. Okej, widzę, że tu towarzyszy naszych nie ma. Ciekawe, gdzie są nasi koledzy. Ciekaw jestem, gdzie oni są wszyscy. Gdzie tu jest nasz zombie? Halo? Pomocniku mój, tu jest jeden. Też jest kolega. Ja będę zrzucał tutaj. A nie wiem, gdzie oni są. Tutaj mamy jednego kolegę. Dobra. Ile macie życia? Macie butle. No nie wiem, rzucam butelki, ale tutaj nikt nie przylatuje. Patrzcie, dostał tam ktoś ode mnie jeden. Dobra, mamy asystę, pięknie. Słuchajcie, ja jeszcze wyjdę troszkę do gierki, bo troszkę za cicho jest, ja nic nie słyszę. Tak myślę, będzie lepiej. Dobra, gdzie jest ten nasz przeciw... Ała! Wow, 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 wow. Dobra, leczmy się tutaj, healujmy się. No już dałem mu heala, no niestety, no jak my nie współpracujemy, to tak potem się dzieje. Właśnie. To jest ten kaktusik. To jest pan kaktus. Pięknie. Pięknie, panowie, pięknie. Lecimy. To jest pea-shooter. Dobra, udało się. Ale ładną broń ma. Bardzo mocna jest ta broń tego astronauty, tego doktorka. Muszę przyznać. Dobra, ale tu nikogo nie widzę.
Ciekawe, gdzie oni są. Dobra, udało się. Ej, mocna jest bardzo ta broń. Dobra. Dobra. Z każdej strony go bierzemy. Dobra, udało się, pięknie. Możemy podnieść naszego towarzysza. Dobra, też się udało. Leczcie się. Ja się uleczę. Pięknie mi idzie. Ej, słuchajcie, chyba ten astronauta nie jest taki zły, szczerze mówiąc. Bardzo fajnie się nim gra. Znaczy, no wiadomo, nie chodzi o astronautę, a raczej samą klasę, tak? Klasę postaci, czyli takiego, może nie inżyniera, ale tego doktorka takiego. Bardzo mocna klasa. Widzę, że tutaj są nasi towarzysze. Ups. Dobra, zginął. Asystę dostaliśmy. Ciekawe, co dają te Moon Rock Launcher. Dobra, bardzo ładnie. On ma chyba full życia, z tego co widzę. No ale ładnie, no widzę, że tutaj te roślinki tak słabo trochę. Nie chcą się pojawiać. Mało osób tutaj gra. Okej, dostaliśmy jakiegoś questa. Vanquish two players. O, dołek. Zaliczymy? Golfa zagramy? Nie, nie da się chyba w sumie. Tak za bardzo. Dobra. Leczymy się. Moi drodzy, pięknie to zrobiliśmy.
A, ten się tu leczy. Pięknie. Bardzo ładnie. 35 HP mamy. Dobra, wskrzeszamy się trochę. Jeszcze jedną postać powinniśmy tutaj ubić. Dzięki temu dostaniemy kolejnego, tutaj zaliczymy quescika. Mam nadzieję, że się uda. Gdzie tu są nasi towarzysze? Nie widzę tu naszych przeciwników. Ciekawe, gdzie są. Gdzie się pokryli? O, więcej osób. O, jaki tutaj gość przyszedł. Ale ma rangę boską. Ładnie. Długo musi grać w to. Dobra. Troszkę się uleczyliśmy. Dobra, udało się. Pięknie. Nie mam heala niestety dla was, moi drodzy. Tu jakiś Chester. <laughs> Fajnie to wygląda. Haha, bardzo ładnie. Moi kochani. Ciekawe, gdzie oni są. Dobra, asysta. Tu się wzajemnie widzę. Czemu trójki nie mogę dać? Dobra. Gdzie jesteście? Gdzie on jest? 44 do 22. Mało graczy jest coś. Mi się nie podoba. To mi się niestety nie podoba, że jest tak mało graczy.
Dobra, udało się. Okej, 47 jest, słuchajcie, ale 12 mam tutaj tych. Ile masz HP? Wow. Dobra, się wyleczyliśmy. Możemy lecieć dalej. Wow. Jest, udało się, moi drodzy. Bardzo ładnie, pięknie poszło, super. Ciekawe, ile dostaniemy monet. Wow, 5200, uhuhu. Bardzo ładnie, moi drodzy. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!